Klientka kupiła działkę w Kobylarni. No, taka nazwa Kobyła, Kobylarnia źle się kojarzy, a obok jest wioska, która się nazywa Olimpin. I tak właśnie te dwie nazwy są niby koło siebie, a wiem, że też i w Olimpinie jest troszeczkę inna cena niż w Kobylarni. Czy to myślisz, że to ta nazwa ma też wpływ na to, na tą cenę?
Na cenę nieruchomości składają się trzy rzeczy: lokalizacja, lokalizacja i lokalizacja. <laughs> Więc no, w tej samej miejscowości kilkaset metrów dalej już może być zupełnie inna cena, tak? No bo bliskość przystanku.
Tam jest firma, która się nazywa
No, kobylarnia, no właśnie, no Kobylarnia się nazywa, no tak. Więc no,
producent asfaltów i no, robią autostrady, budują.
tak, tak, więc no bliskość jakichś takich dużych przedsiębiorstw na pewno może obniżać wartość nieruchomości, tak? A Olimpin już dalej infrastruktura, no i prawda jest taka, że ludzie kupują domy w dużych skupiskach. Jak mamy dom, dom na odludziu, no to mamy zupełnie innego klienta. Na pewno dużo łatwiej będzie sprzedać dom, który jest w osiedlu domków jednorodzinnych, niż dom na odludziu.